Zapraszamy do nowego punktu Mistrz Piekarz.
Znajdujemy się przy ulicy Powstańców Warszawy dwadzieścia B w Piasecznie. Jestem pozytywnie zaskoczona, super ludzie przychodzą, bardzo mili.
No jest super, duży wybór. Spróbujemy, na pewno będziemy wracać, bo mamy blisko.
Jestem zadowolona bardzo, bo takiego pieczywa jeszcze nigdzie nie jadłam i takich drożdżówek też nie jadłam.
Zachęcające pieczywo, bardzo miłe panie.
No właśnie, jest dla mnie ciekawym pomysłem jako właśnie pierwszy biznes, więc chciałbym właśnie w ten biznes zainwestować. Mam nadzieję, że się powiedzie. Też fajny program jest przedstawiony, produkt dobrej jakości, więc sam się broni, a po drugie zawsze produkt sprzedawany, więc myślę, że jako dobry taki pierwszy kierunek w kierunku przedsiębiorczości warto z tym by pójść. W pewnym sensie jakaś to tam nawet nie tyle co konkurencja, tylko właśnie taki wzór dla mnie, gdy będę otwierał swojego właśnie mistrza piekarza, no po prostu obserwować, jak to będzie przy otwarciu właśnie te pierwsze dni. Na pewno będę przez pierwsze dni takim częstym klientem, po prostu obserwując, jak mi się to sprawdzi gdzieś w mojej lokalizacji, którą wybiorę. Smaczne produkty, ale też właśnie widzę, że jest sporo świeżych, więc to też jest super ten plus.